Nagrywa?
Czerwona kropeczka, więc nagrywa, nie?
Tak, no raczej. Mogę już?
Mam nadzieję, że ci go nie spuszczę z wyrażenia. <laughs>
Co?
No, normalnie królik doświadczalny. Skaczesz! O, w mordę. Wiesz co, ja mi się już na ciebie nogi trzęsą. <laughs> Więc będą drgania na, na filmiku.
Nara!
Ja!
Nie ma go!
Przywaliłeś? Ja. Daleko tam było?